Witajcie na kolejnej lekcji. Dzisiaj zajmiemy się ekosystemem. Czym jest ekosystem? No cóż, tak, ekosystem to jest wszystko to, co nas otacza. I możemy mówić w skali makro o ekosystemie całej naszej planety, ekosystemie wszechświata. Możemy mówić o ekosystemie lokalnym, czyli naszego podwórka, lasu, który widzimy za oknem, miasta, w którym żyjemy. Ale możemy też w skali mikro, na przykład gąbka do mycia naczyń. Tak, gąbka do, myka, do mycia naczyń. To też jest ekosystem i nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile potrafi tam się zadomowić żyjątek w tej gąbce. Dlatego powinniśmy gąbkę po każdym myciu naczyń potraktować wrzątkiem, żeby ją odkazić. W skład ekosystemu wchodzi biocenoza i biotop. Biocenoza to jest wszystko to, co żyje w ekosystemie, czyli zwierzęta, rośliny, bakterie, prostity, ogólnie rzecz biorąc wszystkie organizmy żywe, które znajdują się w danym ekosystemie. A biotop jest to środowisko, w którym to się wszystko znajduje, czyli wszystkie elementy nieożywione. To jest powietrze, gleba, woda, skały, wcześniej wspomniana gąbka do mycia naczyń. Jakie mamy elementy ekosystemu? No cóż, no, czyli jakie rodzaje, przepraszam, ekosystemu? No cóż, wiadomo, naturalny, czyli ten, który powstał dzięki e, procesom zachodzącym na naszej planecie. I ten ekosystem e, budowany jest e, przez wszystkie te procesy i warunki, czyli e, tworzenie się życia, tworzenie się gleb, e, wszelkiego rodzaju katastrofy naturalne, trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów, pożary, powodzie e, oraz e, jakieś inne elementy, e, które e, występują w czasie tego procesu. Elementem tworzącym lub zmieniającym ekosystem także było kilkaset milionów lat temu pojawienie się takiego małego kawałka, dokładnie troszeczkę większego kawałka skały, który zakończył z kosmosu, który zakończył panowanie dinozaurów na Ziemi. Zmienił się ekosystem, zmienił się klimat Ziemi. Zmieniła się roślinność. To, to był wpływ, który, który odcisnął piętno na całej planecie w taki sposób, że odtwarzając się po takiej katastrofie, Doszła do momentu takiego, który my żyje, widzimy teraz. Chociaż my, jako gatunek najbardziej ingerujący w przyrodę, no cóż, powodujemy też zmianę ekosystemu, tworzymy własne ekosystemy. I wtedy mówimy o ekosystemie sztucznym. To są wszelkiego rodzaju pola, plantacje, parki. Wszystko, co człowiek dotknie i zmieni swoją pracą, jest to ekosystem sztuczny. Ale ekosystemy mają podobne zastosowania, podobne właściwości i sztuczny, i naturalny. Są one źródłem pożywienia, tylko że naturalny jest źródłem pożywienia i dla nas, i dla pozostałych elementów przyrody, a sztuczny głównie dla nas, chociaż tak naprawdę tak samo korzysta z niego cała przyroda. Pod względem przemysłowym ekosystem jest naturalny i sztuczny, służy nam do pozyskiwania surowców. Przykładowo las, pozyskujemy z niego drewno, ale pozyskując z niego drewno, wchodząc, ingerując w niego naszym, naszym działaniem, zaczynamy powodować, że ten ekosystem z naturalnego staje się powoli ekosystemem sztucznym. Ale na przykład ekosystem jest to na przykład kopalnie odkrywkowe, z których się pozyskuje kruszce jakieś, rudy lub kruszywa, to już jest ekosystem sztuczny. Wspólną cechą ekosystemu naturalnego i sztucznego w postaci na przykład lasów, parków, naturalnych lasów, puszczy, sztucznych parków, terenów zieleni jest pozytywny wpływ na przyrodę. Oczyszczają powietrze, gospodarkę wodną regulują, wychładzają powietrze, wychładzają powierzchnię ziemi. I jeden i drugi wpływa bardzo pozytywnie na nasze samopoczucie. Jeden i drugi staje się domem dla wielu gatunków. Ekosystem, jak wcześniej mówiłem, ekosystem nie jest stabilną rzeczą. On podlega zmianom. I te przemiany ekosystemowe są to sukcesje. Sukcesja pierwotna jest to sukcesja naturalna, powstająca z warunków naturalnych i tworzona przez naturę. Czyli w miejscach, gdzie nie było życia, z powodu tego, że to były na przykład gołe skały, że pojawił się tam pożar, że spadła asteroida na ziemię i przykryła kwaśnym pyłem całą praktycznie powierzchnię Ziemi, że zniszczyła całe, całe życie roślinne i prawie całe życie y, zwierzęce na, na planecie.
To jest mimo wszystko działanie naturalne. I przekształcanie się tego biotopu tak, że pojawia się na nim biocenoza, czyli yy, organizmy pionierskie, takie jak na przykład porosty. Powstaje ekosystem, pierwszy ekosystem, ubogi, ale pozwalający ruszyć do przodu. I przez setki, a nawet setki tysięcy lat dochodzi do tego, że w tym miejscu pojawia się bogate życie. Sukcesja wtórna. Są to jak same oddziaływanie w sumie natury na tereny, które zostały zmienione przez człowieka, czyli na pola, na łąki, które przestały być uprawiane, na miejsca wyciętych lasów, miejsca pokopalniane, opuszczone fabryki, opuszczone domostwa. Tam jest sukcesja wtórna. Te same elementy tam e, oddziałowują, ale z racji tego, że już tam jest na przykład element gleby, tak jak gleba, to już to trwa trochę krócej. Ważnym bardzo ekosystemem są rzeki. Rzeki, bo to woda. Woda to życie. I tutaj jest spór ekolodzy, inżynierowie. Inżynierowie mówią, regulujmy rzeki. Dzięki temu będziemy mieli drogi wodne, gdzie można transportować towary z, mniej, z mniejszym wpływem na środowisko niż to robią samochody ciężarowe na drogach. Ponieważ taka na przykład barka weźmie materiału tyle, ile kilkadziesiąt samochodów i tyle, o tyle mniej samochodów będzie działać na, na drogach. Gdzie zmniejsza się zagrożenie powodziowe. Można planować i pilnować stan wód, żeby ta woda ciągle była. Ekolodzy znowu mówią, że regulowanie rzek niszczy naturalne środowiska, niszczy miejsca lęgu wielu ptaków, niszczy naturalny ekosystem. Jedni i drudzy mają rację.
Ale też powiem tak, że jeżeli chodzi o e, nasze uregulowane rzeki, dużo ich nie mamy, ale jeżeli już, to i tak natura wprowadza na nich proces sukcesji. Zagnieżdżają się inne ptaki, zagnież- e, pojawiają się inne gatunki zwierząt, ale też te, które są, wiele z nich przystosowuje się do nowych warunków. I dzięki temu przyroda nam pokazuje jedno. Czegokolwiek my nie zrobimy, no chyba że zniszczymy całkowicie strukturę żywą, ale czegokolwiek my nie zrobimy, przyroda i tak obejmie to miejsce we władanie. No nawet przykład. Widzieliście może gdzieś jakiś opuszczony dom. Drzewa rosną nawet na dachach takich domów, w rynnach takich domów. E, pokryte, te domy są pokryte porostami. To już jest sukcesja. E, między płytkami betonowymi e, na chodniku wyrasta trawa i inne rośliny. Przyroda rządzi. Przyroda jest silniejsza od nas. My jesteśmy tylko i wyłącznie, w cudzysłowie, dziećmi przyrody. Istotami, które są głupsze i słabsze od przyrody. Więc pamiętajmy, trzeba dbać o ekosystemy. Te duże, te małe. Dbać o przyrodę. Pilnować tego, co robimy. Pieniądz w życiu jest ważny, bo trzeba mieć za co żyć. Ale jak mojej świętej pamięci mama mówiła, pieniądz jest środkiem do życia, a nie celem w życiu. Więc dbajmy o przyrodę, dbajmy o to, co żywe, co nas otacza. Tu się trochę tak zwracam do Was jako nauczyciel, do przyszłego pokolenia. Kochajcie życie, kochajcie każde drzewo, każdy krzew. I myślcie, co robicie, żeby tej przyrody, tego, co jest, z czego my się wywodzimy, z czego wywodzi się nasze życie, starczyło dla Was i dla Waszych dzieci. Do usłyszenia na kolejnej lekcji.